Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak sobie radzi karta graficzna za niecałe dwieście złotych, a dokładnie będzie to G T X siedemset siedemdziesiąt w grach właśnie z, w najnowszych tytułach, więc zobaczmy. Ok, na początku C S dwa i tak sobie właśnie radzi, ponad sto osiemdziesiąt klatek. Tutaj od razu też zaznaczę, że jest to karta testowana na dość mocnym procesorze i tak właśnie wyglądają te wyniki. No w Cyberpunku niestety te F P S-y są nieco mniejsze. No tutaj akurat karta jest dużym właśnie mm, problemem w tym akurat zestawie, ponieważ jak sami widzicie i siedem jest wykorzystywana tylko w dwudziestu procentach, a karta wykorzystywana na maksa. W grze Elden Rings mamy około czterdziestu pięciu F P S-ów, tak samo jak w poprzednim przypadku. Karta jest tutaj żyłowana na maksa, a procesor, em, to tylko dziesięć procent. Da się grać oczywiście, no ale niestety musimy tutaj z tymi opcjami zejść dosyć mocno w dół. W G T A pięć osiemdziesiąt F P S-ów, tutaj na spokojnie sobie możemy grać w, właśnie w wysokich ustawieniach, bez jakichś większych spadków. Hogwarts Legacy, no tutaj niestety mamy około czterdziestu F P S-ów, ale w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p też gra jest grywalna, no ale jak sami widzicie, nie wygląda to jakoś, e, za dobrze. Za to w Fortnite'a gr-, możemy sobie pograć na tym zestawie bez problemu. E, w tej, na tej karcie uzyskujemy ponad dwieście F P S-ów w rozdzielczości Full H D, więc no jak najbardziej możemy, mm, sobie tutaj bez problemu grać w Fortnite'a. No i tak właśnie prezentuje się ta karta graficzna. No jak widzicie, w niektórych grach, zwłaszcza takich popularniejszych multiplayerowych, działa sobie całkiem nieźle. Jest to na pewno dobra opcja dla kogoś, kto ma w miarę dobre podzespoły, nie ma karty graficznej, a chce sobie na jakiś, powiedzmy, czas, mm, właśnie zanim sobie zbierze na jakąś lepszą kartę, może sobie włożyć właśnie, e, tą, ponieważ ona naprawdę kosztuje, e, niecałe dwieście złotych. Jak się dobrze poszuka, to i za, e, sto pięćdziesiąt pewnie dość, mm, bez większego problemu taką kartę znajdziecie. No i cóż, ja dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście też jakiś link do karty będziecie mieli w opisie, też możecie sobie sprawdzić. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Cześć.